Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Cię zaprosić na medytację ponownie z Anthonym de Mello z dwoma wierszami. Sekret i Centrum. Proszę usiądź wygodnie, zamknij oczy, skup się na swoim oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wyobraź sobie, że swoją uwagę przenosisz na swoje serce. Tam są drzwi. Popatrz, jakiego są koloru, z czego są zbudowane i czy możesz je otworzyć. Jeżeli tak, otwórz drzwi i podążaj za słowami Anthony'ego de Mello. Sekret. Wyruszam na poszukiwanie źródła szczęścia. Zbadam dokładnie życie osoby szczęśliwej, choć biednej. Porozmawiam z nią, starając się odkryć, co czyni ją szczęśliwą. Pomyślę o osobie pełnej radości, mimo słabego zdrowia, doświadczającej fizycznego bólu. I znów podejmę dialog, starając się zrozumieć to, co czyni ją szczęśliwą. Tak samo postąpię z osobą szczęśliwą, mimo że straciła rozgłos i sławę. Udam się do więzienia i ze zdziwieniem spotkam również tam osobę szczęśliwą. Powie mi ona o tym, co czyni ją szczęśliwą. Następnie przyjrzę się ludziom nieszczęśliwym. Mimo że są wolni, bogaci, mają władzę i cieszą się szacunkiem. Porozmawiam z nimi i gdy będą do mnie mówić, wsłucham się uważnie w ich żale.
Wczoraj miałem możliwość być szczęśliwym, ale nawet sobie tego nie uświadomiłem. Dziś raz jeszcze przyjrzę się temu. Trudno sobie wyobrazić, by ktoś mógł czuć wdzięczność i równocześnie być nieszczęśliwy. Wdzięczny jestem Bogu za wszystko, co zdarzyło się wczoraj. Popatrzę, jaki to wpływ na mnie wywiera. Jeśli chodzi o sprawy, które nazywam nieprzyjemnymi, od których uciekam, postaram się odkryć dobro, które przynoszą i ukryte w nich nasiona wzrostu. Znajdę rację, by i za nie być wdzięcznym. Wreszcie popatrzę na samego siebie, przeżywającego każdą chwilę dzisiejszego dnia, z wdzięcznością i z radością. Centrum. Wyobrażam sobie, że udaję się na pustkowie. Poświęcę trochę czasu, by przyjrzeć się otoczeniu. A następnie oddam się rozmyślaniu nad moim życiem. Dostrzegam, jak często uciekam od siebie, do ludzi, zajęć, różnych miejsc, spraw i rzeczy. W poszukiwaniu siły, uspokojenia i sensu. Zapominając, że źródło wszystkiego znajduje się w moim sercu. To tutaj właśnie mam wszystkiego szukać. Każda osoba nosi w sobie myśli, zdolne natychmiast przywrócić jej pokój. Poszukam tych myśli.
Poszukam również myśli pomagających mi stanąć wobec wyzwań, jakie niesie życie z mocą i odwagą. Jakie myśli sprawiają, że staję się życzliwym i uprzejmym człowiekiem? Które z nich uśmierzają gniew i nienawiść w moim sercu? Jakie myśli nadają sens memu życiu? Jakie myśli przynoszą zadowolenie? Jakie myśli sprawiają radość? Skłaniają do służenia innym. Zanim opuszczę pustynię, przypomnę sobie o istnieniu jeszcze jednego wewnętrznego źródła. Nie potrzebuje ono zasilania żadnymi innymi myślami, by obdarzyć mnie tym, czego mi naprawdę potrzeba. Postaram się pośrednio do niego dotrzeć. Wyobrażając sobie w moim sercu grotę zalaną światłem. Światło przenika moje ciało, kiedy wkraczam do niej. Odbieram promienie świetlne, które tworzą, dają energię, ogrzewają i uzdrawiają. Zatrzymuję się więc w grocie w milczącej adoracji. Tymczasem światło wnika we mnie ze wszystkich stron.
Pozostań w grocie tak długo, jak potrzebujesz. A potem otwórz oczy i wróć do tu i teraz. Dziękuję, że słuchasz. Zapraszam do gabinetu energoterapii we Wrocławiu. Czytała Anna Radziszewska.